Siema, dzisiaj wam pokażę, jak zmienić wygląd na start w Mozilli Firefox. To będzie to wyglądać co najmniej tak. Taki będzie efekt, można też inny zrobić. Dobrze, zaczynamy. Pierwszy krok to wchodzimy na shiny search kropka com. Link będzie podany w opisie. Pierw klikamy na Your Name. Wpisujemy, co chcecie. Ja wpiszę oczywiście Need Help. Tutaj możecie wybrać jakieś style. Ja wybiorę na przykład teraz Matrixa. I tak by wyglądało to na start. Teraz następny krok to kopiujemy ten link. Wchodzimy na Tools, Options, opcje i potem Homepage. Tutaj kasujemy, tutaj będzie jakiś link, kasujemy go. Ja oczywiście go nie skasuję, bo teraz tamten ten. I wklejamy go. I naciskamy OK. I zawsze, i teraz powinno wszystko działać. Dziękuję za oglądanie. Filmik specjalnie zrobiony dla Need Help. Do, do widzenia.